Kaliber to anomalia na poziomie zagrożenia pożaru, przypominająca swoim wyglądem i rozmiarem zwykłego kolibra, ale zachowaniem całkowicie się od niego różni. Żyje w rojach, a ich królowa, znana jako kaliber królowej, jest zdecydowanie większa. Ma tęczową szyję i osiąga rozmiar około trzykrotnie większy od zwykłych osobników. Królowa poszukuje odpowiedniego miejsca do założenia kolonii, najczęściej w dużych jaskiniach. Gdy znajdzie odpowiednie schronienie, zaczyna się bardzo szybko rozmnażać. Składa około 50 jaj dziennie, które nie wymagają wysiadywania, a w ciągu 4 dni wykluwają się pisklaki. Młode osiągają dorosłość już po 3 dniach. Gdy kolonia liczy około 150 osobników, część z nich, około 100, wyrusza na polowanie, podczas gdy reszta zostaje w gnieździe, by bronić królową. Obszar polowań kolonii zależy od jej liczebności. Zwiększa się o 1 kilometr na każde 100 nowych członków roju. Kalibry potrafią osiągnąć niezwykłą prędkość, porównywalną z prędkością wystrzelonego pocisku snajperskiego. Używają tej umiejętności zarówno podczas polowań, jak i obrony swojego terytorium. Jest to dla nich samobójczy atak, ponieważ nie potrafią się zatrzymać i roztrzaskują się o twardą powierzchnię po przebiciu ofiary. Jednak dzięki swojej liczebności nie wahają się wykorzystać tej techniki, by zabić swoją zdobycz. Gdy wystarczająca liczba osobników poświęci się, by zabić ofiarę, reszta roju przynosi jej części do gniazda, by nakarmić młode. Proces obrony gniazda wygląda analogicznie. Osobniki ukrywają się w ścianach i szczelinach jaskini, a kiedy wykryją zagrożenie, natychmiast rzucają się w jego kierunku, przeszywając je na wylot. Anomalia czasami osiedla się w miastach, gdzie stanowi szczególne zagrożenie. Tak prezentuje się anomalia Kaliber. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw polubienie, bo to motywuje mnie do tworzenia większej ilości treści.